Hej, hej, moi drodzy! W ten magiczny majowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Noc Walpurgii już za nami, a to oznacza, kochani, że Tydzień Czarownic na Wielkim Buku ma się ku końcowi. Ale zanim magia uleci i powróci, mam nadzieję, w przyszłym roku, to jeszcze na zakończenie przygotowałam dla Was recenzję niezwykłej powieści z czarownicami w roli głównej i wspaniałym historycznym wątkiem w tle. Razem z amerykańską autorką Katherine Howe zabieram Was dzisiaj do Nowej Anglii. Specjalnie dla Was Zaginiona Księga z Salem. Świeżo upieczona absolwentka Harvardu i doktorantka Wydziału Historii Connie Goodwin ma spędzić lato w starym domu po babci i zbierać materiały do nowej pracy. Jej zadaniem jest wyszukać unikatowe źródło historyczne i wkrótce Connie natrafia na trop zaginionej księgi zaklęć niejakiej Deliverance Dane, która okazuje się być nieznaną czarownicą z Salem. Czy wspomniana księga zaklęć istnieje naprawdę? Kim była Deliverance Dane? I co łączy losy obu kobiet? Dzieje Connie i Deliverance uzupełniają się, przeszłość miesza się tu z teraźniejszością, a każdy sekret goni kolejny sekret. Najmocniejszą stroną zaginionej księgi Salem Katherine Howe jest jej kontekst historyczny. Sama autorka, uwaga, uwaga, jest bezpośrednią potomkinią Elizabeth Howe i Elizabeth Proctor, czyli dwóch kobiet skazanych podczas procesów w Salem. Co więcej, podobnie jak jej bohaterka Connie, tak i sama Katherine Howe zrobiła doktorat na Wydziale Historii Ameryki i Nowej Anglii na Boston University i prowadziła seminaria o magii i czarach. Jej wiedza przelana w fascynujący sposób na karty tej powieści to jej największy atut i nie ma tutaj żadnych niedopowiedzeń, a wszystko jest rzetelnie sprawdzone. Nie wiem, czy wiecie, co naprawdę wydarzyło się w Salem w 1692 roku. Wszystko zaczęło się od niezwykle silnych epileptycznych ataków Betty Parris, córki miejscowego pastora i jej kuzynki, Abigail Williams. Dziewczynki utrzymywały, że podczas ataków ktoś je dźga, kłuje, podpala i wkrótce w okolicach dołączyły do nich kolejne przypadki. Wśród dzieci wybuchła zbiorowa histeria, a wkrótce dziewczynki zaczęły wytykać palcami ludzi, którzy niby mieli na nie rzucać uroki. Zaczęło się od ciemnoskórej służącej Tituby, przez niegroźne zamawiaczki, znachorki, żebraczki, a skończyło na szanowanych członkiniach kościoła. Domniemane czarownice, 24 osoby, w tym prawie same kobiety, zostały skazane na śmierć podczas słynnych procesów. Część z nich zmarła w więzieniu, a część została publicznie powieszona. Już niecałe 10 lat później ich nazwiska zostały całkowicie oczyszczone z zarzutów, a procesy zostały uznane za wynik zbiorowej histerii. Przypadki stosowania czarów zdarzały się sporadycznie na całym terenie XVII-wiecznej Nowej Anglii, ale ten miał zdecydowanie najpoważniejsze następstwa.
Nikt do końca nie rozumie, dlaczego sprawy tak dalece wymknęły się spod kontroli. Czy dziewczęta zwyczajnie upajały się władzą, jaką zdobyły nad dużą częścią kobiet w średnim wieku i wykształconych mężczyzn, co było całkowicie wbrew purytańskiej hierarchii, czy może w grę wchodziły inne czynniki? Najważniejsze jednak, że każdą z kobiet oskarżonych o czary najpierw ekskomunikowano, a dopiero potem skazywano na śmierć. A teraz w ramach podsumowania mam dla Was trzy powody, dla których warto pożreć, warto dać się oczarować i wciągnąć w tajemniczą historię zaginionej księgi z Salem. Po pierwsze, wątek historyczny. Tak jak już wspomniałam, prawdziwe wydarzenia z Salem mieszają się tutaj z fikcją literacką w pięknym i niewymuszonym stylu. Po drugie, prawdziwa magia. Katherine Howe zaryzykowała i postawiła pytanie, a co jeśli magia istniała naprawdę? Co jeśli w Salem naprawdę żyły czarownice? Ta hipoteza jest fascynująca i naprawdę intrygująca. Po trzecie, tajemnica Deliverance Dane. Deliverance Dane istniała naprawdę, jednak jej fikcyjna historia nieco różni się od tej prawdziwej. Jak? A o tym już musicie przekonać się sami. Zaginiona Księga z Salem Katherine Howe to niezwykle przyjemna, prawdziwie magiczna opowieść, od której nie sposób się oderwać. Uwielbiam, kiedy historia łączy się ciekawie z fikcją literacką i pod tym względem Katherine Howe odwaliła kawał doskonałej pisarskiej roboty. Zaginiona Księga jest perfekcyjnie dopracowana pod względem merytorycznym. Autorka wprost hipnotyzuje czarodziejskimi praktykami, magiczną atmosferą i tajemnicą, która zdaje się narastać. Coś się skrzy, coś niebawem wybuchnie i czuć to z każdym kolejnym rozdziałem. Dla miłośników opowieści o czarownicach Zaginiona Księga z Salem to pozycja obowiązkowa. I to wszystko na dziś. Po więcej Katherine Howe koniecznie zajrzyjcie na bloga. A ja, moi drodzy, odkładam już kapelusz, ściągam pazury i oficjalnie kończę Tydzień Czarownic na Wielkim Buku. A my widzimy się już w niedzielę i nadchodzi czas na podsumowanie miesiąca. Do zobaczenia! Pa, pa!